Specjaliści z całego kraju wzięli udział w dwudziestej ósmej Krajowej Konferencji Rzeczoznawców Majątkowych. Spotkanie zostało zorganizowane przez Świętokrzyskie Stowarzyszenie Rzeczoznawców Majątkowych w Kielcach wraz z Polską Federacją Stowarzyszeń Rzeczoznawców Majątkowych w Warszawie. Tematem przewodnim obrad była w tym roku wycena nieruchomości specjalnych.
Pod tym pojęciem kryją się różnego rodzaju nieruchomości. A wybór tej tematyki dla nas, członków Świętokrzyskiego Stowarzyszenia Rzeczoznawców Majątkowych, nie był przypadkowy. Chcieliśmy pokazać bogactwo, zasoby te naturalne województwa świętokrzyskiego. To są kopaliny, kopaliny nie tylko gospodarcze, ale i ozdobne, tak jak krzemień pasiasty, zwany tym polskim diamentem. Cała południowa część województwa to są sady, tak? I to też chcieliśmy w tym wszystkim pokazać.
O roli, jaką rzeczoznawcy majątkowi odgrywają we współpracy z samorządem, mówiła Danuta Papaj, zastępca prezydenta Kielc.
Wielokrotnie moglibyśmy mieć różnego rodzaju sytuacje sporne, które byłyby nie do rozwiązania, gdyby nie ten zawód. Ten zawód daje nam poczucie bezpieczeństwa, poczucie tego, że zostaną wykonane, usługa zostanie wykonana bardzo rzetelnie i na pewno z wiedzą, dzielą się nam, z nami taką, której nie posiadamy jako urzędnicy. Ta współpraca bezpośrednia na co dzień, układająca się tutaj w Kielcach akurat bardzo dobrze, wzorowo wręcz bym powiedziała, jest szczególnie doceniana przez nas i stąd nasza tutaj dzisiejsza obecność, ale jednocześnie podziękowanie dla wszystkich tych, którzy wykonują ten zawód.
Podczas konferencji wręczono odznaczenia Polskiej Federacji Stowarzyszeń Rzeczoznawców Majątkowych oraz medal Amicus de Rebus Perotorum Polonorum, najważniejsze odznaczenie w tej branży. Uhonorowano nim Andrzeja Zarychtę.